Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam zaproponować Wam praktykę 5 rytuałów tybetańskich. Mówi się, że te rytuały mają moc odmładzającą, a generalnie harmonizują energię w naszych czakrach, wpływają pozytywnie na układ hormonalny, na nasze zdrowie, no i oczywiście też na naszą kondycję. Zaczniemy od pierwszego ćwiczenia w staniu. Ręce szeroko i będziemy zataczać kręgi wokół własnej osi, stojąc na prawej pięcie i tak jakby delikatnie odpychając się lewą stopą. Możesz zacząć od robienia po 3 powtórzenia każdego z tych 5 ćwiczeń i stopniowo zwiększać ilość powtórzeń aż do 21. I wtedy pozostań na tak długo, na ile chcesz, a zaleca się na całe życie. To rozpoczynamy. Zamknij oczy i zrób 3 obroty lub tyle, ile potrzebujesz. Zatrzymaj się, odłóż dłonie na sercu. Pozostań chwilę, poczekaj, aż przestanie Ci się kręcić w głowie. Zwróć uwagę na swój oddech, skup się na nim. I przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Połóż się na plecach, ręce wzdłuż tułowia. Będziemy unosić nogi i głowę do góry. Z wdechem podnieś nogi, podnieś głowę. Z wydechem opuść. Wdech do góry, wydech na dół, wdech góra, wydech dół, wdech góra, wydech dół. Możesz chwilę odpocząć po wykonaniu tego ćwiczenia i potem przejść do kolejnego. Uklęknij. Stopy na palcach, a dłonie pod pośladkami na udach. Kolana na szerokość bioder. I teraz będziemy robić skłon do tyłu, na tyle, na ile możesz. Na tyle, na ile pozwala Ci elastyczność w Twoim kręgosłupie. I tutaj również wykonaj od 3 do 21 powtórzeń. Najlepiej 21. Ale zacznij od 3, żeby ciało przyzwyczaiło się do tego ruchu. I przejdziemy do kolejnego ćwiczenia.
Dłonie i stopy na macie. I teraz będziemy unosić tułów, ale pozycja startowa będzie w taki sposób, że nogi są wyprostowane. Dłonie odłożone przy pośladkach i z wdechem prostujemy się do pozycji stołu. Wydechem opuszczamy. Powtórz to ćwiczenie tyle razy, ile aktualnie powtórzeń rytuałów robisz. Ważne, żeby każde ćwiczenie było wykonane tyle samo razy. I kolejne, ostatnie, piąte ćwiczenie. To znane Ci z jogi. Znana z jogi pozycja psa z głową w górę i z głową w dół. Z tym, że pies z głową w dół, tutaj stopy pozostają na palcach lub też możesz odkładać stopy tak jak w tradycyjnej wersji tego ćwiczenia. To zostawiam Tobie. Są różne poglądy na prawidłowe wykonanie, więc zrób tak, jak Ci wygodniej, jak czujesz. No i zaczynamy. Tu akurat wdech do góry, wydech na dół, wdech do góry, wydech na dół. Nie opuszczaj całkiem bioder. Niech pozostają w górze, tak jak w psie. I to wszystkie ćwiczenia. Jest ich niedużo. Myślę, że warto poświęcić kilka minut, dosłownie kilka minut o poranku, żeby je wykonać. Zobaczysz, że dodadzą Ci one energii i będziesz się lepiej po nich czuła. Zapraszam Cię do praktyki.